Wiecie, na jakim etapie są nasi Aztekowie? Kojarzycie tę serię memów z Pablo Escobarem, co on taki sobie smutny sam siedzi albo stoi w basenie i czeka? No to właśnie na takim etapie są nasi Aztekowie, którzy oczekują na przybycie Europejczyków, bo wszystko u siebie zrobili i muszą, aby ukończyć reformy i technologicznie popchnąć kraj do przodu, to muszą doczekać się przybycia Europejczyków, więc ci nasi wojownicy w tych piżamkowych, lamparcich skórach, w pełno wokół jakichś czaszek, szczątków ludzkich, ten basen, co Escobar taki stał smutny i czekał, kojarzycie tego mema? To u nas jest pełny, wypełniony krwią i ci nasi wojownicy w tych pióropuszach, w tym wszystkim stoją i tak czekają na tych Europejczyków, tak smutni, nie wiedzą, co ze sobą począć, bo już wszystko zrobili. My musimy jakieś 20 lat chyba? Za jakieś 20 lat pierwszych Portugalczyków, Hiszpanów zobaczymy. Chyba Portugalczycy pierwsi tu będą. Tak mi się wydaje. Także no, nie pozostało nam nic innego jak czekać. Wam nie pozostało nic innego zostawić łapkę w górę i soczysty komentarz. Mi nie pozostało nic innego jak powiedzieć shalom, salam aleikum, aweja. Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszych przygód azteckich wojowników, azteckiego Totalen Kriegu i azteckiego spaczenia krew dla bogów krwi. Dzisiaj będziemy wspólnie, bo wspólnie tworzymy tych Azteków. Będziemy wspólnie sobie rubasznie podbijać, dewołać kopalnię złota, no i oczekiwać, więc większość pewnie wytnę, no bo tu już raczej ciekawszych rzeczy nie będzie. Ale mam kilka przemyśleń. Zanim jeszcze zaczniemy, to kilka przemyśleń, żebyście też mieli do przemyśleń w trakcie tego odcinka. Po pierwsze, czy to nie jest za łatwo? Jak ja pierwszy raz gram tymi Aztekami i w ciągu tam kilkunastu lat de facto zakończyliśmy te reformy, to czy to nie jest za łatwo te reformy przeprowadzić? Mi się zawsze Aztecy kojarzyli z tym, że te granie tym, że tutaj to jest na trytytkę i walczysz o przetrwanie, żeby te doomsdaye się nie odpaliły. A tutaj to w sumie żadnego problemu nie było. Zwłaszcza jeszcze jak dostajesz dosłownie chorą liczbę eventów, które ci zbijają te doomy. Myślałem, że gra tymi Aztekami będzie taka bardziej imersyjna, że non-stop będziemy zasypywani eventami, które podnoszą ten doom, to tą panikę sieją wśród naszego społeczeństwa, podnosząc doomsdaye, znaczy przybliżając doomsdaye. I że nie wiem, że będzie event typu, że nasi kapłani wyczytali w kalendarzu, że o 13:30 ma spaść deszcz, a spadł o 13:15 i wszyscy w panikę, bo kalendarz się nie zgadza i plus 5 do doomu. Myślałem, że na takiej zasadzie to będzie działać i będziemy cały czas zasypywani, a w sobie to więcej przez eventy traciliśmy. Także ciekaw jestem, czy to tak ma być, czy po prostu nam się mega fajnie wylosowało i nie dostawaliśmy złych eventów, albo po prostu tak spociliśmy, że bogowie paradoksu, których karmiliśmy krwią i naszym hajsem za DLC-ki, byli dla nas łaskawi. Może tak być, może tak być. Dobra, to co? Przegadany wstępik, a my zaczynamy teraz pytanie do was, nie? Jak wam się idzie? I granie takimi Aztekami, czy też nie wydaje wam się, że to jest takie za proste, za nudne? To co mówię od dawna, że Europka jest już tak topornie prosta, uproszczona i smutna, że no trzeba się chwytać czego się da, żeby było ciekawie.
A druga kwestia to, czy jak gracie, to czy boty, zauważyliście, że boty ogarniają reformy, czy nie? Bo ja w sumie nigdy nawet nie zwracałem uwagi, czy ci te plemiona azteckie, Majów i chyba Inków ogarniają swoje reformy, czy non-stop dostajecie komunikaty o Doomsdayu, bo w sumie nigdy nie zwracałem uwagi, ale też rzadko gram jakimiś krajami kolonialnymi, bo są już totalnie nudne, żeby bawić się w kolonie i kolonizować. To już trzeba naprawdę być pasjonatem eliminacji tubylców i zakładania faktorii handlowych. Także możecie dać znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie macie przemyślenia, a my... No, bogowie zadowoleni z ilości ofiar. Ale ja tu jeszcze widzę, że tutaj ten basenik, tutaj ten komin można by wypełnić szczątkami naszych turystów, których tu siłą przyprowadzimy, także idziemy dalej podbijać.
Sobie nową grę. Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie rób zakupy, korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie Cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie.
Jeszcze mnie jedna taka refleksja nasła. Walczymy tutaj z Majami, to wszystko podbijamy, chyba dla siebie będziemy brali. Naszła mnie taka refleksja, bo już kiedyś się nad tym zastanawiałem jako mały żbiczek. Jakby to wyglądało, gdybyśmy tych lokalsów, tych Azteków, tych Majów zostawili samych sobie w XV wieku. Gdybyśmy na przykład ich teraz odkryli. Ciekawe, jakby ich społeczeństwo wyglądało, jakby się potoczyło. Czy oni by przetrwali z tym swoim dość abstrakcyjnym, niewydajnym, średnim modelem społeczeństwa, jak sobie żyli? Czy oni mieliby szansę przetrwać, czy by się rozwijali, czy by lecieli... O, stabilka. Albo do końca gry Monthly Autonomy Change minus 003. Poczekajcie, bo to jakieś abstrakcyjne rzeczy odnośnie tego, jakby mogły wyglądać ich społeczeństwa, jakbyśmy ich no, nie zniszczyli, jakby nie patrzeć, i ich kultury, ich tradycji, w sensie sposobu życia i zarządzania z krajem, społecznością. I jakbyśmy na przykład teraz dopiero ich odkryli. Co to się dzieje? Nezahula Kokoyot, przywódca Texaco. Texaco zakładam, że to jest coś, co jest pod nam podległe. Dobra, mniejsza, ale chyba postać historyczna z tego, co rozumiem. Stworzył nowy spis praw i zasad do rządzenia, jeszcze kar specyficznych dla każdego przestępstwa. Ukradłeś komuś precelka, lecisz na piramidę i potem właściwie zlecisz z niej bez serca i głowy i czegoś tam jeszcze. Nie ustąpiłeś pierwszeństwa naszemu cesarzowi, lecisz na piramidę. Wstąpiłeś stópką do świętej rzeki, lecisz na piramidę. Zapomniałeś święcić dzień święty według naszego kalendarza, lecisz na piramidę, a właściwie z piramidy. Taki system praw mi się podoba. Ej, do końca gry autonomia minus 003, chyba git, biorę. I 100 admin pointów? Dla mnie git. No cześć Karypelku, może Montezumy z nami nie ma, ale azteccy wojownicy pozostali. Krew dla bogów krwi, o tak. Dobrze, ścigaj te śmieszne 8000. Jeżeli przyjmiemy założenie, że aztecki kalendarz jest pełen różnych świąt i podczas każdego święta trzeba złożyć ofiarę, No to potrzebujemy dużo obiektów do tych ofiar, nie? Takie pobłogosławimy sobie sąsiada, żeby mieć construction cost i construction time. Minus na minusach. Co prawda nic nie będziemy budować, ale darmowe deep pointy. Ci Majowie też mają piramidy, ale nie wiedzą, jak z nich korzystać. Dlatego ich piramidy nie zniszczymy, tylko wykorzystamy do naszych obrzędów. Tak, i postawimy tam kapliczkę. <laughs> Będą doskonale się nadadzą do składania ofiar ciach. I mamy też misję za podporządkowanie sobie wszystkich tych miast, państewek i lokalnych ośrodków władzy. Zrobiliśmy to poprzez posiadanie subjectów. Okej, no dobra, dawaj zrobimy tego questiora i kolejne dwa questy się zrobiły. Rany, ale my drzewko popchnęliśmy do przodu. I kolejna wzmianka o tym, że Aztecy lubili odróżniać się w zależności od statusu społecznego. Dlatego musimy stworzyć stałe wzorce, żeby szlachta ubierała się inaczej, a chłopi inaczej. Spoko. Także mamy to zrobione i mamy boską władzę. Boską władzę mamy zrobioną i dostajemy Liberty Desire, tracą spoko, bo trzeba będzie zacząć ich teraz ręcznie anektować. I dostajemy Mesoamerican tributariusze dostaną 0,1 monthly tonali. No my nie robimy tych trybutariuszy. Nie wiem, testowaliśmy i według mnie chyba lepiej tak robić zwykłych wasali. No chyba że jest jakaś spocona mechanika na nich. Ale mamy kolejną gotową. No i git. Kokka! Manpower Recovery Speed plus 5. Tymi Aztekami da się jakąś dobrą templatę zrobić na Manpower Recovery Speed. Bo za Kokkę dostajemy 0,5. I tutaj widziałem, ta świątynia daje Manpower Recovery Speed plus 20%. Wystarczy zaakceptować tą kulturę albo zmienić na naszą. Także jakaś templatka na Recovery Speed Manpowera? Brzmi fajnie. O, patrzcie, Duma tracimy. Szkoda, że mamy 0 Duma. Tradycja dla całej szlachty, aby podróżować do wielkiej świątyni Quetzalcoatl. Nie czepiajcie się i zrozumcie, że ja kompletnie nie potrafię tego wymówić, ale w sensie nazw tych azteckich poprawnie. Ale zakładam, że 99,9% społeczeństwa na świecie nie potrafi tego porządnie wymawiać. Dobra, dawaj darmowe deep pointy. Pieniędzy u nas dostatek. Wieki temu nasz lud został siłą wyrzucony z ich domów przez tyranicznego tyrana, króla tyrana, prowadzonego przez Huitzilopochtlikę. Żeby znaleźć... A nie, my prowadzeni przez Huitzilopochtlikę odnaleźliśmy nowy dom tutaj i postanowiliśmy mu podziękować krwawymi ofiarami. Generalnie to jest ten region, który właśnie podbiliśmy. Kultura, pamiętacie, tu są ta kultura i religia majańska, ale my to zmieniamy na aztecką siłą naszej Siłą naszych argumentów i wysokością piramid. <laughs> Nie mogę, to jest tak spaczone. Piękne. O nie, trzęsienie ziemi, ale zapowiedziane. Nasi kapłani mówili, dzisiaj będzie trzęsło. No i trzęsło, dlatego modlimy się teraz do Quetzalcoatl, boga wiedzy i życia. Głównie chodzi o advisorów minus 10, bo tu moglibyśmy na przykład dyscyplinkę brać. No ale na razie nie mamy z kim się klepać. Także dziękujemy za to trzęsienie ziemi. Zaplanowane, by ustaleni byli z bogami. Dziena. Pamiętacie ten event z początku naszej rozgrywki, gdzie tam jakiegoś dzieciaka z wioski zabraliśmy, że on niby tam jest naznaczony przez bogów, czy coś takiego było? To on właśnie skończył 15 lat i może razem zostać z innymi wojownikami wysłany na wojnę, żeby zostać przetestowany. Także skoro bogowie mu sprzyjają, no to niech idzie zarabiać dla nas więcej, że tak powiem, turystów, których będziemy poświęcać w ofierze. No chyba że coś złego mu się stanie, bo można by było go zatrzymać, żeby nic mu się nie stało, no wtedy reputacja naszej cesarzowej Judytki pierwszej ucierpi, ale skoro jest naznaczony przez bogów, na pewno sobie poradzi, prawda? Prawda? I nagle doomsday, bo ten chłopak się wywrócił. Dowodząc wszystkim znakom, młody wojownik został przetestowany i wziął wielu jeńców i w ogóle jest gigaczadem, jest bohaterem. Dostajemy generała Stormy Tradition, 75 military power, no i tracimy Duma. Ej, tutaj dostajesz tyle eventów na utratę Duma. Był chyba, nie wiem, jeden z dwa eventy, gdzie zyskiwaliśmy faktycznie tego Duma. Za prosto, ale graficzka ładna. Graficzka ładna, taka europkowa. No dobra, dawaj tego gigaczada. Napotika caka taka taka. To jakiś twój imiennik? <laughs> Dobra, dawaj go. 3 siege'a ma. I jacie, jacie. No i punkty militarne. Czy my chcemy przepłacać 80%? Na razie chyba nie będzie się już z kim bić, że tak powiem, walczyć. Możemy trochę może kraj sobie podewować? Czy my mamy też wybitnych prowincji do dewowania? Poza złotem oczywiście. Będziemy mieli też dewowanie droższe, nie? Za bycie prymitywem. To jest. Rywalizacja z Puerchepecha. To było jakieś, rozumiem, konkurencyjne lokalne imperium dla Azteków. Zajmując tę ziemię właśnie zmiażdżyliśmy ich potęgę. Permanentne claimy, wszystkie prowincje ze zbożem, dostajemy Produce Modifier i 100 dukatów ze zboża, świetnie. <laughs> Inwazja, myślałem, że Portugalczycy robią nam D-Day'a, przypłynęli. Nie, to jakiś chłop się z tych lokalnych. Ty, ale jak na... Chwila, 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 mamy 1493. Europejczycy dopiero gdzieś tam do Karaibów dopływają, te Kolumby i cała reszta z grai. Skąd wy po Pacyfiku, po stronie Pacyfiku, po drugiej stronie, macie takie okręty, jeszcze z działami tutaj widać? Coś mi się tu nie zgadza. Coś mi się tutaj nie zgadza. Ciekawe co.
Zjednoczony Półwysep Yucatan, czyli tutaj gdzie Majowie dosłownie wszystko podbiliśmy. Tutaj jedynie te trzy prowincje, cztery ograniczają nas Trusy, a tutaj jeszcze z nimi nie graniczymy. To jest niesamowite, że te plemiona indiańskie wędrowne, one tak blisko Azteków sobie żyją. Zamiast gdzieś tam uciekać po bizony, gdzie biegają, to oni tutaj przy tych świątyniach, przecież oni stąd widzą tą świątynię, widzą, jak te głowy spadają. You pick the wrong house, you fool! Dokładnie tak. Co my dostajemy? 100 splendoru. Judytka dostaje 2 w militarnych pointach. A to by jej się przydało. 43 lata. Moglibyśmy czekać, ale nie ma co pocić. Przy okazji sobie kolejne questy może odblokujemy. <laughs> Możemy dostać tego. Możemy dostać Explorera. Explorera. Czy możemy w ogóle flotę budować? Możemy kogi. No kogami nie poeksplorujemy. Dzieci Europejczycy są. Nasi wojownicy stoją na brzegu, na wybrzeżu, na plażach i tacy smutni czekają jak te Escobary. No gdzie ci Europejczycy? W Here. Oho. Expansion of the głównej świątyni. Minus 15 domu. No powiem tak, no tego doomu mamy 0. Admin pointy zawsze by się przydały. Ja mam pieniędzy, mamy dużo pieniądzów. Mamy dużo pieniądzów, także rozbuduj główną świątynię. 1000 punktów. Jak to boli? 1000, ale bardzo dobry teszek. Szósty. Szósty teszek na tych Europejczyków to chyba trzeba się przygotować. Baraczki, kawaleria, taktyczki, wszystko. Także dawaj azteckich akebuzerów. Nie wiem, Chińczycy z drugiej strony przepłynęli, dali nam bronie czarnoprochowe, także dewaj, bo dewować chyba też się nie opłaca w kółko, bo mamy niesamowicie drogie koszty dewowańska. Także tylko w ostateczności będziemy techy klikać. A co to się dzieje? Co to za dziwne człowieki przybyły z roszczeniami do naszych ziem? Co to za dziwne człeki? Jaka Portugalia? Co jest? Ja tu nic nie widzę. Halo? Jakieś stwory z zamorza roszczą sobie nasze prowincje. Gdzie to? Gdzie te roszczenia? U nas się skończyły obiekty do pozyskiwania tanich turystów na nasze piramidki, także uderzymy już bezpośrednio na Amerykę Północną. Przypadkiem zaczęliśmy graniczyć z jakimiś Indiańcami z Teksasu, coś takiego. Także no, macie sojuszników, Wichita jakieś. Także szalomy, witajcie. O, wojna, bo azteckim wojownikom się nudzi. Pokażę im, jak wyglądają konie, bo oni jeszcze nie znają technologii koni. Mamy technologiczną supremację nad nimi. O, my wygraliśmy 100 bitew. Nareszcie, 100 bitew wygranych. Ofiary dla bogów. Super, co dostajemy? Dodali, dostajemy maksimum limit increase to 40, tolerancja. No okej, drzewko zrobione coraz bardziej.
Możemy trochę z tej ciorów porobić. Zatoka Perska zabezpieczona, wchodzimy. My dostajemy na ich claimy wszystkie? Wow, my od razu dostajemy te Flower Warsy. I możemy non stop to wszystko podbijać, tak? Ale ci Aztekowie są OP. Przecież jak dobrze wypocisz, to jesteś w stanie podbić Ameryki, zwłaszcza tą północną, gdzie jest dużo plemion, zanim Europejczycy przypłyną. <laughs> Europejczycy przypływają, a tam od tych zmarzniętych rubieży Kanady przez Ameryki, Karaiby po końcówkę Andów na Ameryce Południowej są Aztekowie. <laughs> Przecież to jest porąbane. O, bogowie nie pochwalili naszej ekspansji, poszliśmy za daleko, kometa trafiła w naszą piramidę, o nie, co my zrobimy? W końcu udało nam się złapać tego czarnoksiężnika, co jakiś czas te eventy się losują, że my go szukamy, Nucika, a w końcu się wylosowało, znaczy w końcu udało nam się go złapać po kilkudziesięciu latach. Możemy mu obciąć włosy, albo możemy go kill him, stracimy 10 duma, ale podbije nam unrest. Wiesz co, obetnij mu włosy, myślę, że to będzie gorsza kara. Portugalczycy! Są nareszcie Portugalczycy, a właściwie portugalska kolonia nawet, czyli oni już kolonię mają na Karaibach, no 1506, najwyższa pora, najwyższa pora. Dawajcie Portugalczycy, kolonia obok nas, to jest ten czas. Kolejna misja zrobiona prawdopodobnie na podbój, przejęcie Tepiklancy, zasoby wełny. Okej, wool supplies are scarce in Mesoamerica. Spoko. Random wool province in the required will get the following. Dobra, dobra, 60 goldzika i dostajemy misję na All Province Mesopotamia are owned by you or all province. Czego jeszcze nie mamy? No właśnie to sobie przejmujemy. Uuu. Establish American Frontiers? W sensie tak jak Rosjanie mogą Alaskę, znaczy Syberię kolonizować? Co ty gadasz? Wystarczy zająć to, co właśnie podbijam. Co pan powiesz? A, i to w ogóle jeszcze można za życia Montezumy generalnie zrobić. Dostaniemy event Wings of Light. No nie zdążyliśmy tego zrobić, ale faktycznie tymi Aztekami to można to wszystko w sekundę wypocić. Faktycznie za Montezumy można ten Aztlan stworzyć, bo nam się zmieni nazwa kraju. Spoko. Judytka dostanie i Modify Rights of Montezuma. Monarch Power from Tributary States +1. Co? Czekaj, za każdego trybutariusza byśmy dostali, jakby Montezuma żył, +1 point, ten mana point? Wow! Wow! Wow, co ty gadasz? No Montezuma is dead. You have not discovered Caraibas yet. No to oddajcie się odkryć. Proszę, odkryjcie mnie. Coś znowu przejęliśmy. Akwedukty, dostarczanie wody. Tenochtitlan był otoczony przez wodę, ale większość tej wody nie była zdatna do picia.
System azteckich akweduktów. Meksyk dostanie Prosperity Growth Development Cost minus 5%. Niewiele. I if university isn't present at... Czekaj, uniwerek? <laughs> Aztecki uniwerek, spoko. Aztecki uniwerek. A to już! Ja myślałem, że jak się odpali era tych tam oświecenia. Mamy w 1510 aztecki uniwerek. Pewnie obok tej świątyni, gdzie składają ofiar, to w międzyczasie studenci by sobie, albo żaki, bo to był okres, kiedy na studiaków mówiło się żaki w Krakowie. No, to by chodzili na ceremonię zrzucania ciał z tej świątyni. Albo zrobimy jakiegoś Erasmusa i weźmiemy tego. Weźmiemy studentów z Krakowa na wymianę. <laughs> Co jest? To teraz mi mówi, że development minus 20. Cały czas mamy za prymitywa plus 50. No i tu już jest trochę zdewowane, zwłaszcza po złoto. Ile my z tego złota w teorii zarabiamy, a nie zarabiamy? 4 dukaty. Pałki z obsydianu. Kontrolujemy wystarczająco dużo, że możemy wprowadzić aztecki, amerykański monopol na pałki obsydianowe. Dostajemy 5% Infantry Compatibility do przywileju i troszeczkę pieniądze. Okej, dawaj. Portugalczycy przybyli! Może nie koniak, bo koniak mamy, ale w stalowych zbrojach. Dziwne człeki, Guarda Real, Joachim de Sota. Witamy, towarzyszu, przynieś nam książki, przynieś nam feudalizm, przynieś nam renesans zza oceanu, a przede wszystkim statki i mapy, jak dotrzeć. Mamy fajny uniwerek w Mexico, także daj reformę, oni tu już biegają. Oni muszą mieć kolonię koło nas, czy jak? No bo tak, że tak czekam na was, chodźcie. Chyba że oni nas się boją i oni muszą nas zaatakować, tylko że my jesteśmy zbyt potężni i nas nie atakują. Ale patrzcie, 10 tysięcy. 10 tysięcy. Ciekawe, czy byśmy im naklepali. Nie odkryłeś Portugalii jeszcze. No jak nie? Dziwne człeki biegają po naszych ziemiach. Szkoda też, że animacja naszej kolonizacji wygląda, jakby to był jakiś europejski osadnik, nie? A to powinien być jakiś taki, nie wiem, szaman lokal z dzidą w tych pasiakach swoich piżamkowych kolonizujący, a nie Europejczyk. Zdewowaliśmy Meksyk do 35 dewa, bo był quest i mi się trochę punkty militarne marnowały i dzięki temu Mexico dostaje miasto złota. Miasto złota, dostajemy troszeczkę landsów i dostaje construction time minus 15, liczba budynków. Ok, ale ważne, że daje nam dostęp do kolejnych. Development 45, oho. Oho. Every time we expand infrastructure, Mexico will gain 10 government reform progress. Ok, bo tu można by plusikować, ale na razie reform progresów nie mamy. Teraz zaczął się problem. Jaka pierwsza grupa ideologiczna na Aztekach? Eksperci z komentarzy, słucham państwa, co tu brać? Innovative? Religijne i Deus Vult azteckie?
Eksploracyjne, żeby więcej eksplorować, kolonizować, albo expansion ideas, ty, dwóch kolonistów, ciach, ciach, ciach. Wbiliśmy wystarczająco zadowolenia naszych kapłanów, naszego kleru, którzy zajmują się edukowaniem prostego ludu, jak należy świętować każde święto z naszego kalendarza. Dostajemy świątynię, minus 2 unrestu i plus 10 do taksów, taksometa, spoko, jeszcze dwa base taksów w Meksyku. Fate of Alliance, dostajemy, oj, dwie opcje. To jest sojusz tych miast, które stworzył Azteckie Imperium, pamiętacie, te trzy miasta. I będziemy mieli do wyboru albo usunięcie tego modifiera, to jest... A, będzie gdzieś któreś to? Spoko, no dobra, klikniemy i pewnie będzie do wyboru. Ta, będzie do wyboru. To jest przywilej, tak? I on dawał nam boosty za wasali kosztem Governing Capacity, Governing Capacity Modifier. No my troszeczkę już przekroczyliśmy Governing Capacity tymi podbojami i możemy go po prostu usunąć. I nasze główne miasto będzie samodzielnie władać w Azteckim Imperium. Wiecie co? Usuniemy to chyba całkiem. Usuniemy to chyba całkiem, bo my puppetów raczej robić nie będziemy. Wielki aztecki napis, puppety nam niepotrzebne, a tutaj Governing Capa tracimy. Tutaj moglibyśmy dostać jeden deva za każdego puppeta i ten Governing Cap zostałby zmniejszony o 25%, ale to i tak chyba nie ma sensu. Także robimy Tecochicatacan Shol Regime Supreme. Także cyk, edykt usunięty i gówniaki się nie buntują, ok. Wow, ile nam to Governing Capa podbiło, co ty gadasz? Mieliśmy 250 przez te debuffy, a teraz mamy 600. Nie no, panie, lecimy, ekspansja! W ogóle ciekawe jest to, że tutaj podbiliśmy to plemię w tym miejscu i jak je podbiliśmy, to ono uciekło tutaj. Nie zniknęło, tylko uciekło tutaj. I mi zablokowali dalej drzewko, bandyty. Kolejny festiwal, tracimy autonomię, tak, krew dla bogów krwi, festiwal festiwalem, ale przeprowadziliśmy chyba wystarczającą liczbę festiwali, aby zrobić... Aha, przynajmniej 90 tonali, dobra. Blood for the gods, krew dla bogów krwi. Dostaniemy... Inquisitor will grant 0,2 tonali per level. The government interaction hold religious festival will no longer generate Inquisitors. Okej. Musimy wbić z powrotem ten paseczek, czyli wymagamy więcej ofiar. Niby dum zbity, reformacja zakończona, znaczy reforma naszej religii, ale ofiary dalej składać trzeba. Wyemigrowali, mamy! Mamy after many years of naszych kampanii, wrogowie zostali niepokonani, po prostu zniknęli, zostali wyczyszczeni dosłownie. Wyeliminowali na zawsze. Marzenie o nowym Aztaklanie w końcu się spełniło. No, niestety Montezuma nie dożył tego. Jego córka Judytka pierwsza dokonała tego. Dostanie po jednym tym poncie 4, 3, 4. Okej, szkoda, szkoda, że ma 68 lat, ale trudno, nie będziemy czekać, bo chcę jak najszybciej odpalić tą mechanikę Establish American Frontier Decision, allowing us to create American Frontier Colonies in uncolonized neighboring province. Także poproszę. Niestety Montezuma tego nie dostał, Rise of Montezuma też już tego nie ma.
Nie dostaliśmy tego, nie? I tu powinniśmy mieć mechanikę jakąś? A, Government Reform Progress co najmniej 75 musi być. Ajajajaj, no my nie mamy Government Reforms, bo you must reform your religion before you can enter government reform. No żeby my zareformować religię, no to musimy Europejczyków spotkać, tak? A dopóki nie spotkamy Europejczyków, to nie mamy obok siebie prowincji z instytucją, czyli nie zreformujemy. No patrz, znowu stoimy na tym wybrzeżu i czekamy na tych Portugalczyków, no. Oni pływają, oni pokazują i śmieją się z tych statków. Ale mnie irytują. <laughs> Artylerię zaraz wymyślimy. Ile oni chcą punktów za tą technologię? 1100! Wow, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. 1100 to ja nie dam za... Nie, nie, nie. Ty, jak mnie boli se... A, Halina, a! 1100 za technologię, no chyba nie. No chyba nie. Ej, dziedzic nam się zachorował. Montezuma, on ma 41 lat, Judytka ma 71. Proszę, bogowie, no my zobaczcie, ile my dla was, rozumiesz, załadowaliśmy tej butli cisowianki, ile krwi, ile ofiar, proszę, bogowie, bądźcie łaskawi, bo nam dynastia wymrze, proszę, bogowie, bogowie Europki. Bogowie Europki, DLC-ki dla bogów paradoksu, krew dla bogów azteckich. O, udało się. Ach, jednak jeszcze ktoś tam lubi zajączka w paradyżu. Niestety 72-letnia cesarzowa Imperium Azteków, czyli Judytka, niestety zginęła pewnie obserwując codzienne wydarzenia na szczycie piramidy. Nowym władcą został Montezuma II 332. Europejczyków jak nie było, tak nie ma, więc dalej siedzimy, czekamy. No nic, w takim razie w tym odcinku się nie doczekaliśmy Europejczyków, w następnym już na pewno muszą być, bo to jest 1523. Jak nie, no to biorę eksploracyjne i sam płynę do tej Europy, rozumiesz? I sam skolonizuję prowincję gdzieś koło Paryża, żeby ukraść im instytucję, bo teraz wszystko się rozchodzi o to, żeby mieć prowincję obok z instytucją. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dajcie znać w komentarzach, jaką grupę ideologiczną, jaką pierwszą brać dla naszych Azteków. Łapę górę, soczysty komentarz, przypominam o Enebie, linkaczu i do jutra. Cześć, cześć!